Kochani, krótka zasada działania przepięciówki. Wygląda to tak, tak jak tu widzicie, mamy znak uziemienie. Powiedzmy, że tu już jest podłączone uziemienie, które jest gdzieś tam, gdzieś tam na zewnątrz. <clears throat> I teraz tak, <clears throat> tu, tu podłączamy D C plus, D C minus, czyli plus od paneli, minus od paneli, stąd dalej do przełącznika, wyłącznika paneli i stąd dalej do y, falownika. I teraz co się dzieje? Y, uderza powiedzmy piorun, pierwszy kontakt, że tak powiem, y, w przewody powiedzmy uderza, w panele uderza. Co prawda ja mam maszt uziemiony, ale też tak może się zdarzyć, że pójdzie nam po przewodach. Do falownika, później koniec z falownikiem niestety. Plus, minus podłączamy i w tym momencie te topiki, które tutaj się znajdują, parametry ich tutaj zobaczycie na, na filmiku, yy, one strzelają i puszczają cały ładunek, że tak powiem, tym przewodem do uziemienia. I tym sposobem ochroni-, mamy chroniony falownik przez, przed uderzeniami piorunów, ale władowaniami atmosferycznymi, ale pamiętajmy, że musi być porządny uziom, nie? Bo jeżeli uziom będzie słaby, no to to tak będzie średnio działało i raczej na pewno się nam falownik spali. Teraz dlaczego? Tu jest po stronie D C, tu jest to samo po stronie A C, dwie L-ki, nie patrzcie na to, ta sama zasada. I zobaczcie, tu jest znak uziomu i tu jest znak uziomu, a z tej strony mamy tylko tutaj. Dlaczego? Dlatego, że musimy tu, że nie jest to potrzebne, bo w zestawie do tego, do tego tutaj zabezpieczenia jest tak zwany mostek, który wkładamy w to miejsce. Teraz jest zakręcone, nie wcisnę, bo za-, zakręciłem przewód. Wkładamy w to miejsce. Spróbuję, spróbuję tutaj to odkręcić. Dosyć mocno dokręciłem. O, odkręcam go. Wkładam ten mostek. I tym sposobem również i z bieguna dodatniego, jakby miało uderzyć piorun właśnie w biegun dodatni od paneli, też zostanie poprzez ten mostek odprowadzony, że tak powiem, ten wysoki, wysokie napięcie do uziemienia. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Taka sama zasada działania po stronie, po stronie A C, czyli dwieście trzydzieści. Z tym, że tu nie było już mostka, dlatego każdy, każdy z tych, z tych zacisków jest opisany dodatkowo, dodatkowo znakiem uziemienia. Można zrobić coś takiego, Oczywiście to, to jest prowizorycznie. Zrobić mostek i puścić od jednego z nich do, do zacisku uziemiającego, albo można po prostu po jednym przewodzie puścić sobie mm, zarówno jak i z fazy, jak i z zera, puścić sobie do uziemienia, też, też będzie to dobrze zrobione. Ja chyba zrobię, nie będę używał tego mostka. Zrobię sobie po przewodzie, co mi szkodzi, mam przewodu, nie będę tu kombinował. Puszczę sobie jeden i drugi i tak, i tak to powinno być prawidłowo podłączone. Co chciałem powiedzieć, nie patrzcie tak na ten kolor przewodu, bo to oczywiście rzecz jasna powinien być żółto-zielony. Wszystkie przewody właśnie z tym podłączone pod takie oznaczenie uziomu, uziomu powinno być żółto-zielony. Ja tego przewodu nie mam chwilowo, na pewno sobie zrobię tak, jak powinno być. Na tą chwilę, na potrzeby filmiku yy, używam niebieskiego, także yy, no tak to powinno wyglądać właśnie zabezpieczenie yy, przed uderzeniem pioruna. Ale pamiętajmy, najważniejsze, jeszcze raz powtarzam, żeby zrobić porządny, porządny, jeszcze raz porządny uziom. To tyle.